Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj taka miła uroczystość. Pokażę Wam. Przychodzą moi studenci. Dostałem od nich wczoraj, ponieważ ciągle nie mam swojej walizki, więc tak widzieli, że cały czas w dżinsach chodzę i bardzo mnie wzruszyli, bo kupili mi spodnie. Takie spodnie mi kupili i kupili mi koszulkę. I generalnie znowu ja, w związku z tym, że chciałem się im bardzo odwdzięczyć, zrobiłem im niespodziankę i mamy dzisiaj na mój koszt dobre jedzenie. Kupiłem trochę owoców i kupiłem też tutaj, siostra nam zrobiła herbatkę i zrobiła nam chapati, więc tak to wygląda. I mają dzisiaj dobre, dobre drugie śniadanie. Także bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. Jest to dla mnie wielką radością, że doświadczyłem tego z ich strony i cieszę się, że mogę dać im coś, jakieś błogosławieństwo. Jest to szczególnie miłe i przyjemne, kiedy studenci wychodzą dalej poza to, co trzeba i okazują szacunek w taki szczególny sposób. Spotkało mnie to, no i powiem, że po raz pierwszy, ale tak często się tego nie spotyka. Także nie wiem, jak to jest z Tobą. Życzę Ci mądrości, życzę Ci podobnych chwil, kiedy możesz doświadczać radości tego, że bardziej błogosławioną rzeczą jest dawać, aniżeli brać. Niech Cię Bóg błogosławi. Panie, dziękujemy Ci za Twoją dobroć, bądź wywyższony. I dziękuję Ci, Panie, za ten moment, dziękuję Ci za to, że możemy się cieszyć Twoim błogosławieństwem i tym, że dajemy sobie nawzajem i troszczymy się o siebie nawzajem i błogosławimy się nawzajem. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.